Monika Wróbel-Wnuk, witam Państwa w kolejnym serwisie FLESZ. Zaczynamy od informacji związanej z wirusem COVID dziewiętnaście. W całej Polsce wzrasta liczba osób hospitalizowanych. Jak jest w Radomsku, o tym w materiale.
Zgodnie z decyzją wojewody łódzkiego szpital powiatowy w Radomsku został zobligowany do tego, by przygotować dwadzieścia łóżek dla pacjentów z COVID dziewiętnaście, w tym jednego łóżka intensywnej terapii.
Liczba łóżek będzie systematycznie zwiększana do określonych liczb, które zostały zakreślone w strategii do walki z czwartą pandemią. Natomiast wszystko to zależne będzie od sytuacji epidemiologicznej oraz ilości osób, które powinny być hospitalizowane z powodu COVID dziewiętnaście. Docelowo będziemy mogli utworzyć tyle samo miejsc, co przy trzeciej fali, to jest około stu siedemdziesięciu sześciu łóżek.
Aktualnie pacjenci są hospitalizowani na dwóch oddziałach gruźlicy i chorób płuc oraz części oddziału obserwacyjno-zakaźnego.
Do tej pory takich pacjentów z COVID dziewiętnaście przyjmowaliśmy od jednego do dwóch w ciągu tygodnia. W ostatnim tygodniu ta liczba wzrosła, bywa tak, że jednego dnia przyjmujemy około trzech, czterech pacjentów.
Pacjenci, którzy są hospitalizowani w szpitalu z COVID dziewiętnaście, są w stanie ogólnym dobrym, wymagają tlenoterapii, ale są też tacy, którzy chorobę przechodzą ciężej.
W poniedziałek przypadała osiemdziesiąta druga rocznica agresji Związku Radzieckiego na Polskę. To również Światowy Dzień Sybiraka, a także jedenasta rocznica posadzenia w Radomsku Dębu Pamięci, poświęconego radomszczaninowi Tadeuszowi Rozpędkowi. W mieście zorganizowano uroczystości związane z tymi wydarzeniami.
Z okazji rocznicy delegacja Radomszczańskiego Koła Stowarzyszenia Rodzina Katyńska Ziemi Piotrkowskiej, władze miasta i powiatu, przedstawiciel poseł Anny Milczanowskiej oraz dyrekcja Publicznej Szkoły Podstawowej numer cztery złożyli kwiaty pod dębem pamięci poświęconym Tadeuszowi Rozpędkowi, radomszczaninowi zamordowanemu w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Twerze.
Upamiętniamy tę przykrą dla nas, dla naszego kraju rocznicę agresji Rosji Sowieckiej na Polskę. Tak w zasadzie pakt Ribbentrop-Mołotow i później ta agresja siedemnastego września spowodowała mnóstwo wydarzeń bardzo tragicznych dla naszego kraju i konsekwencją tej agresji był czwarty rozbiór Polski i później ogromna tragedia, czyli zamordowanie ponad dwudziestu dwóch tysięcy Polaków w Katyniu, w Charkowie i w Miednoje i jeszcze w innych miejscach. Część z nich do tej pory jest nieodkrytych. Straciliśmy kwiat inteligencji polskiej, bo przecież żołnierze, którzy obsadzeni byli na wschodnich terenach Polski w trzydziestym dziewiątym, to byli też rezerwiści, czyli nauczyciele, naukowcy, lekarze, księża i ci wszyscy ludzie zginęli tylko za to, że byli Polakami. Dla nas ogromna tragedia, która rozegrała się wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku i te dwie daty, siedemnastego września oraz trzydziestego dziewiątego roku oraz Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty od piątego marca, kiedy został podpisany rozkaz rozstrzelania Polaków, to dla nas, rodzin katyńskich, takie bardzo dwie smutne, tragiczne daty. Bardzo nam zależy na tym, żeby nie przepadły one w zawierusze historii. Wiadomo, że młodzi ludzie myślą o teraźniejszości, myślą o przyszłości, ale trzeba pamiętać o przeszłości, żeby ona się nigdy więcej nie powtórzyła.
Delegacje złożyły również kwiaty pod tablicami epitafijnymi na Starym Cmentarzu, pod grobem pomnikiem nieznanego żołnierza oraz pod tablicą Sybiraków umieszczoną na kolegiacie Świętego Lamberta.
Ta informacja z pewnością ucieszy miłośników kina i teatru w Radomsku. Wyremontowana zostanie sala widowiskowa Miejskiego Domu Kultury. Będą nowe, wygodniejsze fotele.
W ramach inwestycji przewidziano między innymi wymianę foteli, oświetlenia i wentylacji, modernizację pomieszczenia, w tym lepsze dostosowanie go do potrzeb osób z niepełnosprawnościami oraz prace instalacyjne związane z akustyką i projekcją kinową. Zakupione zostaną też urządzenia do streamingu.
Zależy nam na tym, aby w Miejskim Domu Kultury były bardzo dobre warunki do tego, aby mieszkańcy, którzy korzystają z różnego rodzaju działalności, chociażby z sali widowiskowej, mieli jak najlepsze warunki. Dlatego złożyliśmy wniosek, aby zmodernizować salę kinową, żeby wymienić tam fotele na już fotele wygodne nowej generacji, ale też zmienić oświetlenie, udoskonalić dźwięk i mam nadzieję, że oczywiście ta inwestycja pozwoli na to, aby do Radomska przyjeżdżały jak najlepsze zespoły, teatry i radomszczanie mogli korzystać z kultury, tej wysokiej kultury w komfortowych warunkach.
Wiemy doskonale, że instytucje kultury winny co pewien czas dokon... Wiemy, że instytucje kultury winny co pewien czas przechodzić proces remontu i dzisiaj no, musimy również wesprzeć te działania. Głęboko wierzę w to, że w efekcie zarówno Radomsko, jak i ten obiekt, w którym znajdujemy się, będzie uważany za jeden z ciekawszych obiektów widowiskowych w tej części województwa. W efekcie przeprowadzonego remontu sala zyska nowe oblicze. Będzie to miejsce, w którym będą mogły być realizowane nadal i z jeszcze większą, z jeszcze większym rozmachem wydarzenia kulturalne, również te, które będą sygnowane przez samorząd województwa łódzkiego.
Dofinansowanie przekazane przez Urząd Marszałkowski w Łodzi to kwota ponad dwóch milionów złotych. Cała inwestycja ma kosztować blisko trzy miliony złotych. Realizowana będzie w przyszłym roku równocześnie z drugą dużą inwestycją, czyli zagospodarowaniem piwnic M D K.
W drodze do szkoły, pracy czy na spacerze będzie można zwiedzić wystawę upamiętniającą prymasa Stefana Wyszyńskiego. Na ulicy Reymonta w okolicy Muzeum Regionalnego stoi wystawa zatytułowana Czas to miłość. Wystawa będzie dostępna do dwudziestego ósmego września.
Na ekspozycji w formie graficznej przedstawione zostały najważniejsze słowa prymasa tysiąclecia z kolejnych dekad jego życia. Znalazły się na niej także archiwalne fotografie oraz istotne punkty biografii prymasa.
Do muzeum nie każdy wejdzie, muzeum ma określone godziny pracy, a uważam, że taka formuła sprawdza się w innych miastach i jak najbardziej powinna sprawdzić się również w Radomsku. Umowa, wystawa jest ubezpieczona, więc no nie obawiamy się tutaj jakichś kataklizmów typu burze, nawałnice, także jesteśmy zabezpieczeni. No cóż, taka formuła sprawdza się w wielu innych miastach. Uważam, że i w naszym mieście również sprawdzi się doskonale i będzie również takim tutaj no, ciekawym akcentem na wyremontowanym odcinku ulicy Reymonta w Radomsku.
W tym roku obchodzona jest sto dwudziesta rocznica urodzin i czterdziesta rocznica śmierci kardynała Stefana Wyszyńskiego. dwunastego września tego roku odbyła się beatyfikacja prymasa Stefana Wyszyńskiego.
Wystawa ma tytuł Czas to miłość. Prymas Wyszyński powtarzał w, w czasie swojego nauczania, że ludzie mówią, że czas to pieniądz, ale ja to mówię, że czas to miłość. Jak ja rozumiem, w jaki sposób on tą miłość objawiał swoim życiem. Gdy, gdy wchodziła kobieta do, do gabinetu, kiedy on pracował, on pierwszy wstawał z krzesła, wychodził do niej, spotykał się z nią i wtedy dopiero się witał. W każdej, w każdej kobiecie, każdą kobietę darzył szczególnym, szczególną godnością. Dziękował jej za macierzyństwo, za, za dar wychowania dzieci. Widział jej piękno i takie wrodzone dobro.
Plenerowa wystawa będzie dostępna do dwudziestego ósmego września. Ekspozycję przygotował zespół Muzeum Jana Pawła drugiego i Prymasa Wyszyńskiego w Warszawie.
Zboża pradawne, a popularne w obecnych trendach dietetycznych, młodzież z dwóch placówek szkoły w Dobryszycach i Widzewie rywalizowała w konkursie kulinarnym polegającym na pieczeniu i gotowaniu dań ze zbożami pradawnymi w roli głównej.
Celem konkursu Zboża najwyższej jakości – powrót do zbóż pradawnych jest popularyzacja konsumpcji oraz zwiększenie świadomości na temat zbóż prastarych, takich jak samopsza, płaskurka, orkisz, jak również pszenica i żyto.
Chodzi nam o to, żeby młodzież, jak również i szkoły, w których odbywają się te konkursy, zainspirować do tego, żeby Popatrzyły na zboża troszeczkę innym okiem niż dotychczas to się odbywało. Mianowicie nam chodzi przede wszystkim o to, żeby młodzież poznała, jakie są w tej chwili światowe trendy w dietetyce i w konsumowaniu zbóż. Zboża są podstawowym pokarmem dla człowieka od wieków. W związku z powyższym tutaj założyliśmy, że, że młodzież nie tylko z tych zbóż powinna wypiekać chleb czy bułeczki, ale również powinna te zboża komponować do dań kulinarnych.
Jesteśmy szkołą tutaj też gastronomiczną, mamy też takie zawody, a więc chcemy też krzewić kulturę spożycia zbóż, żeby młodzież, żeby starsi wiedzieli, jak odżywiać się, jakie składniki, że te zboża prastare odgrywają bardzo dużą rolę, ponieważ są mniej nawożone, ponieważ są bardziej odporne na szkodniki, na różne choroby, a więc no, wpływają na właściwości prozdrowotne, mają wiele różnych składników, białek, mikroelementów, które wpływają na naszą aktywność, na nasze samopoczucie.
Uczestnicy pierwszej kategorii, piekarze, mieli za zadanie przygotować dwa chleby w dowolnej formie oraz bułki. Zadaniem w drugiej kategorii, kucharze, było wykonanie zupy, dania głównego oraz deseru.
Będziemy przygotowywać chleb twarogowy razem z czarną porzeczką oraz chleb piwny, jak i bułeczki.
Ja piekę chleb miodowy i yy, dużo rodzajów bułek, głównie z siemieniem lnianym, z makiem, yy, z sezamem.
Zaczyna się od mąki, żeby to się, bo mąka ogólnie długo się przesiewa, a to jest półtora kilo, to no dość długo się przesiewa. A praca przyjemna przy chlebie, jak ktoś umie, to bardzo przyjemna.
Zwycięzcy konkursu dostaną się do finału. Ten zorganizowany będzie w województwie podlaskim w drugiej połowie października.
Profilaktyki nigdy za wiele. O tym, jak ważne jest odpowiednie oznakowanie elementami odblaskowymi pieszych i rowerzystów, przypominali policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Radomsku.
Działania prowadzone były w ramach trwającej w dniach szesnastego do dwudziestego drugiego września akcji Road Safety Days. Są to działania funkcjonariuszy oraz innych podmiotów działających w obszarze bezpieczeństwa ruchu drogowego, ukierunkowane na dążenie do założeń zgodnych z wizją zero, zero ofiar śmiertelnych w wypadkach drogowych.
Chcielibyśmy zwrócić szczególną uwagę i położyć nacisk na ruch pieszych i rowerzystów, albowiem Mamy do czynienia z taką porą roku, w której ten zmierzch będzie zapadał coraz szybciej. Będą się pojawiały nieprzychylne warunki drogowe w postaci mrzawek, deszczów, piesi poruszający się w, w sposób prawidłowy, jak i rowerzyści, a więc prawidłowo oznaczeni, oświetleni. Mam tu na myśli na przykład taką prozaiczną sytuację, gdzie pieszy poruszający się w kamizelce w terenie zabudowanym, czy też poza terenem zabudowanym, a w szczególności poza tym terenem, jest bardziej widziany, jest doświetlony. Kierujący pojazdem mechanicznym ma możliwość wcześniejszego zareagowania, ominięcia tego pieszego, zahamowania, gdyby ten pieszy wszedł na tor ruchu tego pojazdu kołowego. Pragnę podkreślić, iż pieszy idący, ubrany, poruszający się po ulicy, po drodze, po poboczu, odziany w ciemną, szarą odzież, jego widoczność jest niezwykle utrudniona. Natomiast przy kamizelce jest to stwierdzone ten, doświadczalnie, ten kierujący samochodem ma możliwość zareagowania już w odległości sześćdziesięciu metrów.
W akcji uczestniczył również Tomasz Niezabitowski ze Stowarzyszenia Pokrzywdzonych w Wypadkach Drogowych Bezpieczna Droga i Miasto w Radomsku.
Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej po raz kolejny wyszło z inicjatywą akcji Sadzonki za elektrośmieci. Jak zwykle inicjatywa cieszyła się powodzeniem wśród mieszkańców Radomska.
Stare telewizory, monitory, drukarki, komputery oraz odkurzacze, między innymi takie sprzęty trafiały do kontenera podczas kolejnej edycji zbiórki elektrośmieci zorganizowanej przez Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Radomsku. Akcja została zorganizowana na parkingu Miejskiego Domu Kultury.
Bardzo ważna rzecz, ponieważ z tego sprzętu można odzyskać bardzo wiele substancji, pierwiastków, metali, które potem powtórnie wykorzystywane są do produkcji innego, nowego sprzętu. Mogą być to na przykład cenne pierwiastki takie jak platyna, miedź, srebro czy też złoto, które później mogą być na przykład wykorzysta- wykorzystywane do produkcji nowych telefonów komórkowych.
Wcześniej tego typu akcja zorganizowana była na terenie gmin Radomsko oraz Masłowice.
A teraz czas na sport.
W sobotę w Przedborzu zorganizowano bieg Ultra Fajna Ryba. Start i metę imprezy wyznaczono na rynku. Zawodnicy mogli mierzyć się na jednym z dwóch dystansów: ultramaraton i półmaraton. Do udziału w biegu ogółem zapisało się około osiemdziesięciu osób. Połowa wybrała ultramaraton, druga połowa półmaraton. Organizatorem sportowych zmagań było Stowarzyszenie Fajna Ryba.
Remisem jeden do jednego zakończyło się spotkanie ósmej kolejki czwartej ligi pomiędzy Andrespolią Wiśniowa Góra a R K S Radomsko. W osiemdziesiątej pierwszej minucie drużyna R K S prowadziła po strzale Damiana Mężyka. Gospodarze wyrównali na chwilę przed końcem meczu. W tabeli radomszczanie zajmują dziewiąte miejsce. W następnej kolejce zagrają u siebie z L K S Kwiatkowice. Spotkanie zaplanowano na dwudziestego piątego września na godzinę piętnastą. Wiktor Blada, zawodnik Okręgowego Klubu Strzelectwa Sportowego Dziesiątka Radomsko, został mistrzem Polski juniorów w konkurencji pistolet pneumatyczny. Do finałów Wiktor Blada wszedł z piątego miejsca i w pięknym stylu wystrzelał złoty medal. Do złota zawodnik dziesiątki dorzucił jeszcze brązowy medal w konkurencji pistolet sportowy. Mistrzostwa odbywały się w Bydgoszczy.
W tym serwisie to już wszystko. Widzimy się za tydzień. Pamiętajcie śledzić naszą stronę oraz media społecznościowe. Codziennie tworzymy dla Państwa artykuły dotyczące Radomska, powiatu, a także regionu łódzkiego.